Cześć! Dziś porozmawiamy na temat, dlaczego kocioł dużo pali. Tak, ciepło na dworzu, kocioł dużo pali. A może pytanie w ogóle, dlaczego kocioł w ogóle spala ekogroszek, co? Dlaczego spalanie jest duże? Co oczywiście ma wpływ na spalanie? No pomyślmy. Temperatury plusowe na polu, a kocioł dużo pali. No to jest ewenement. Dlaczego w ogóle kocioł pracuje przy takich temperaturach, co? Dobra, nie przedłużając, zasubskrybuj ten kanał, a dowiesz się naprawdę dużo rzeczy na temat spalania paliw stałych. I nie tylko, różne poradniki dla Was właśnie szykuję, testy, dlatego oczywiście dołączcie do mojej grupy na Facebooku, testy ekogroszków i nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji, łapki w górę. Ok, bierzemy się oczywiście za temat dzisiejszego materiału, dlaczego w ogóle kocioł dużo pali. Powiem Wam tak. Kupujemy na przykład ekogroszek o wartości o połowę, przykładowo 28 MJ, 29, czy też nawet 30, tak? I założenie jest takie, no bo żeby wiadomo, kocioł sobie fajnie dawał radę przy temperaturach ujemnych, ale tak naprawdę wiele, wiele informacji od Was dostaję, wiele osób pyta się, słuchaj, no nie mogę sobie poradzić z kotłem, kocioł dużo pali. Dużo, czyli ile? Bo to jest temat tabu. Można rozmawiać na temat spalania naprawdę mega, mega długo, ale żeby to było też do rzeczy, prawda? Pierwsze, co takim ważnym aspektem jest to, ile chcemy mieć oczywiście ciepła w domu. 21 czy 25 stopni. Bo każdy stopień ciepła na plus, no to wiadomo, spalanie będzie większe. Jest was, nie wiem, dwójka, trójka, czy też piątka osób w domu. Każdy wiadomo, że używa wodę. Każdy prysznic, każde napełnienie zasobnika wody użytkowej, no niestety musi pobrać energię. A skąd? No to wiadomo, z węgla. Musi to wszystko być ogrzewane. Następny tabu temat, no to wietrzymy dom, tak? Zaleca się, żeby dom był przez kilka godzin dziennie po prostu wietrzony. To wiadomo, też energia wychodzi ciepła z domu i niestety kocioł musi znowu popracować, tak? No niestety. Taka jest kolej rzeczy. Następny temat, elewacja. Elewacja, czy też nawet same fundamenty, czy są ocieplone. Pamiętajcie, że bardzo dużo ciepła przechodzi przez dach. Przez dach naprawdę wychodzi mega, mega dużo ciepła. Ja sam zauważyłem, gdyż ociepliłem sobie wełną dach i mi spalanie naprawdę sporo, sporo zmalało. Okna. Okna to jest kolejny temat. Jednoszybowe, dwuszybowe, trzyszybowe. No, to też ma duże pole. Ale pamiętajcie, ciepłe okna, czyli ramka jest węższa, macie więcej ciepła. Bo co? Bo ramka jest chłodniejsza niż sama szyba. Zapytacie się oczywiście kilku producentów, też wam to samo powiedzą, czy macie zimny montaż zrobiony w oknach, czy też macie ciepły montaż w oknach, czy macie pianę na przykład w poddaszu. Naprawdę dużo, dużo rzeczy na to wpływa. Następne, czy macie podłogówkę, czy macie na przykład grzejniki, też ma to, no niestety, to ma duże znaczenie. Zobaczcie, ja mam 200 metrów dom. Jest sporo grzejników, no i zobaczcie, że ja mam spalanie przy minusowych nawet temperaturach, ja mam 15, 16, 14 kilogramów. Ktoś powie, <laughs> słuchaj, to jest niewiarygodne. Mówię, a jednak, bo takie mam spalanie, no. Mam kumpla, który ma około 120 metrów i on pali 8, 9, maksymalnie 10 kilo. A tak naprawdę bardzo, bardzo <laughs> dobrze wykonany dom od podstawy. Ale ja oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że nie każdy buduje od nowa dom. Nowe są systemy tak naprawdę, wiecie, w budownictwie. Każdy szczegół, no niestety, ale ma duże znaczenie. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, ale na przykład same ustawienia, czy też działamy w algorytmie PID-u, czy też w algorytmie praca stop, praca stop, czyli takowy dwustan. Bo zobaczcie, dajemy na przykład histerezę kotła 1 stopień, czyli co? Wentylator sobie dmuchnie i dojdzie do zadanej temperatury. No i co? Kocioł wchodzi w podtrzymanie, ale Damy sobie już 5 stopni na przykład histerezy, no to wiadomo, że kocioł trochę spadnie, te spalanie też już będzie no inne, no jakby nie patrząc. Może to oczywiście też robić sadzę. Kolejną sprawą jest powrót. Powrót jest kolosalnie naprawdę bardzo ważny. Co się dzieje, jeżeli kocioł jest zalewany zimnym powrotem? No niestety, kocioł tak jakby od środka umierał. No niestety, tak jest. Ja założyłem pompę na powrocie i ja mam 2-3 stopnie różnicy pomiędzy zadaną kotła a powrotem. No to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Aczkolwiek myślę jeszcze nad sprzęgłem hydraulicznym i kilkoma innowacjami. Jeżeli nie chcecie takich ciekawostek przegapić, no to oczywiście zasubskrybujcie kanał. Będę Wam oczywiście bardzo wdzięczny. Także jak widzicie, kilka Wam rzeczy powiedziałem. Na przykład jeszcze zobaczcie wentylator. Kwestia wentylatora, czy mamy dmuchawę WPA 117, WPA 06, WPA 07, no zależy, no. Jest naprawdę dużo, dużo dmuchaw, ale dmuchamy mniej, kocioł pali też delikatnie mniej, ale jeżeli damy przykładowo 50, 60, 70% mocy wentylatora, no niestety spalanie będzie większe. No to jest czysta fizyka, no niestety. Sami zobaczcie. Damy więcej powietrza. Węgiel, który mamy właśnie na palniku, wypali się no szybciej. No to jest naprawdę, chcecie jechać, nie wiem, autostradą 90, zobaczcie, że spalicie 6 litrów. Jedziecie 140, palicie ile? Więcej. No niestety, tak właśnie też jest z kotłem. Dosłownie. I tutaj fizyki się nie da niestety oszukać. Kocioł też. Ale oczywiście wartość opałowa też jest bardzo ważna, bo zobaczcie, kocioł, który, ekogroszek, który ma, nie wiem, 24 MJ, bo taka jest oczywiście jest ustawa, żeby mówić o ekogroszku, musi spełniać 24 MJ wartości opałowej. A co zrobimy, jak mamy na przykład węgiel klasy 28-30 MJ? No. Także dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Ile wasze kotły spalają dobowo.
Przy waszych oczywiście metrażach, waszych instalacjach, bo instalacja to naprawdę bardzo ważna sprawa. Ja ostatnio spotkałem się u znajomego, pisał do mnie na Facebooku, słuchaj, hydraulik mi, że tak powiem, zwalił instalację, słuchaj, pompę na boiler dał 60, a na CO 40. Czajcie? Jak to miało działać wszystko? No niestety, zasada jest jedna. 40 na boiler, 60 na zasilanie, 40 na powrót. Jeżeli oczywiście materiał się taki Wam podobał, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie. Niech się niesie w eter, bo to naprawdę bardzo ważne dla Was. Do zobaczenia. Siema!